W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, w Tobie jest moje ukojenie. Jesteś moją ochroną przed całym złem tego świata. Każdego trudnego dnia mogę liczyć na Twoją pomoc, na to, że obdarzysz mnie siłą i nadzieją. Dziękuję Ci, że dajesz mi pokój serca. Panie, moje życie nie zawsze układa się idealnie. Doświadczam wielu wzlotów i upadków. Mimo że zdarza mi się smucić, że dopadają mnie trudne emocje, Twoje światło zawsze mnie przywołuje. Nie pozwalasz mi się rozbić na wielkich życiowych falach. Wiem, że z Tobą nie zginę i nie straszna mi żadna burza. Ojcze, Twoja dobroć nie ma granic. Doświadczam jej codziennie w dużych i małych sprawach. Na zawsze będę Cię kochać, żyć z przeświadczeniem, że wszystko jest w porządku, bo Ty czuwasz nad moim życiem. Ty jesteś moim początkiem i końcem. Nie muszę się bać, bo dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Panie, przyjmij moje dziękczynienie za każdy Twój dar dla mnie. Dziękuję, że rozpaliłeś w mym sercu wielki płomień wiary, która pozwala mi żyć prawdziwie, zawsze w radości i szczęściu. Ofiaruję Ci każdy mój dzień, prosząc o Twe błogosławieństwo. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!